Dzień dobry, nie sądziłam, że będę nagrywała aż tak szybko, ale w sumie mąż wyszedł i mówi, no to weź i nagrywaj, skoro ja wychodzę z dzieciakami. No i musiałam nagrać. Cześć, jestem Julia, jestem dziewiarką, jestem barwierką, to znaczy, że ręcznie barwię włóczki, czasem je nawet sprzedaję. Mam tutaj kanał na YouTubie, gdzie prowadzę takie dziewiarskie pogaduchy, które się nazywają Dziewiarski Vlog, oraz mam swój profil na Instagramie o nazwie Juleczkownia. Jeśli mnie tutaj oglądacie, to wiecie, że dopadł mnie ostatnio taki kryzys dziewiarski spowodowany tym, że bardzo dużo projektów mi nie wyszło. Otrzymałam całe mnóstwo komentarzy od Was, że super, super, że mi nie wychodzi, bo to Was pociesza. Jakby bardzo się cieszę, że mogę Wam służyć swoimi porażkami. Jak już miałam taką serię kilku porażek dziewiarskich, że to mi nie wyszło, to mi nie wyszło, to mi nie wyszło, stwierdziłam, że zabiorę się za coś super prostego, czy za coś super ambitnego. Super ambitnego. Słuchajcie, stwierdziłam, że skoro nic mi nie wychodzi, to jak się zabiorę za coś najtrudniejszego na świecie, ale się tak na maksa do tego przyłożę, to wtedy mi wyjdzie i ja jak taką petardą po prostu z powrotem wstrzelę się w ten dziewiarski świat i wrócę, wiecie, tak na laurach. Nie stało się tak. To jest ten projekt. Projekt to miała być sukienka z kokonka. To jest ten kokonek. Ten kokonek połączyłam z pajęczynkiem, z taką włóczką białą z fuksjowymi i z turkusowymi fragmentami i zaczęłam dziergać. No i ja już tutaj skończyłam, jak to się nazywa? Karczek skończyłam. No to porozmawiajmy o tym, co nie wyszło. Przede wszystkim tutaj nie wyszło to, że ten, to coś, ściągacz przy dekolcie wywija się w drugą stronę, ale stwierdziłam, że to nie szkodzi absolutnie, bo zawsze mogę wszyć tam jakąś nitkę albo gumkę i to się jakoś tu dociśnie. Ewentualnie przecież jeszcze jestem w stanie to wypruć. Wiem, że to sprucie nie z tej strony, więc pewnie musiałabym każde jedno oczko spruć, ale już trudno, może bym i tak zrobiła. Więc to jest do naprawienia, da się to zrobić. Wydzieliłam te rękawy w tej sukience, no i się okazuje, że to jest dla mnie ekstremalnie ciasne. To oznacza tylko to, że ja po prostu za wcześnie te rękawy oddzieliłam i ten karczek powinien być dłuższy. Ale skoro już wydzieliłam te rękawy, czy ja to będę pruć?
Trochę stwierdziłam, że tak, że będę to pruć, więc to odstawiłam, ale im dłużej to leży, tym stwierdzam, że mi trochę żal i że to już jest mój chyba siódmy pomysł na tego kokonka i prułam już go z każdej możliwej strony i chyba zasługuje na to, żeby w końcu czymś się stać, więc jakbym zrobiła tę sukienkę do końca, myślę, że ona wyszłaby na pewno dla kogoś z mojej rodziny i myślę tu o moich bratanicach, które są nastolatkami, na którąś z nich na pewno by ta sukienka pasowała. To jakby trzeba by się zmusić do tego, żeby wydziergać coś dla kogoś i poświęcić te dziesięć godzin na dłubanie, żeby dać to po prostu komuś w prezencie. Ja jestem selfish knitter i ja najchętniej wszystko bym dziergała tylko i wyłącznie dla siebie. Nie żeby mi wychodziło, nie? Bo głównie zajmuję się pruciem. Stwierdziłam, że teraz bardzo, bardzo chcę, żeby moja garderoba była pełna dzianin i to takich dzianin uniwersalnych, takich dzianin, które będę nosiła do sukienek, do jeansów, takich dzianin prostych i nudnych. Taką ekspresję kolorystyczną i szaleństwo mogę uprawiać w barwierstwie, w tworzeniu kolorowych włóczek, a w dziewiarstwie skupię się na nudzie, powtarzalności, smętności, codzienności, przewidywalności, stagnacji. No marzą mi się takie nudne, proste swetry, żebym mogła je nosić non-stop, do wszystkiego. W związku z tym miałam bardzo dużo włóczek. Bardzo dużo włóczek, tak naprawdę dużo włóczek. I nie jestem z siebie dumna. Wiecie, to się nazywa chyba zakupoholizm, tak? Idzie się z tym na terapię. Poszłabym na terapię, gdybym miała pieniądze. Nie mam pieniędzy, wydałam wszystko na włóczki. Dało mi to radość, a teraz bym chciała coś z tego wydziergać. Pierwsze moje zamówienie to zamówienie z kokonków i Soft Tweed od Dropsa. Kupiłam taki błękitny kolor. On nie jest taki do końca baby blue, bo to jest tweed, więc są tam takie przebłyski trochę białego i trochę takiego turkusowego. I jest to włóczka, która w składzie ma trochę wełny, trochę alpaki i trochę wiskozy, ale ona jest dość delikatna, tak bardzo delikatnie skręcona. I wydaje mi się, że na grubych drutach jakby ją ograć, to wyszedłby z tego fajny właśnie sweterek, taki niekoniecznie zimowy, tylko właśnie taki przejściowy. Wiosna, jesień, lato nad morzem. I chciałabym z niej sobie coś właśnie udziergać, dlatego kupiłam tych motków. Powiedzieć to na głos? Nie powiem, bo się wstydzę. dwanaście. I mam nadzieję, że coś pięknego uda mi się z tego wydziergać. Od razu uprzedzam, że ona nie jest jakoś super miła i przyjemna. Właśnie w odczuciu jest bardziej taka papierowa, tak bym ją nazwała. Nie jest to coś, co nie. Tylko bardziej taka Nieoczywista. Nie jest tak nieprzyjemnie szorstka, tylko jest taka, powiedziałabym, gdyby była osobą, nie byłaby tą super miłą osobą, którą uwielbiamy, ale też nie byłaby tą taką chamską, o której z daleka już wiesz, że jest po prostu skończoną, skończoną niemiłą osobą. Tylko to jest taki ktoś, kto siedzi sobie cicho i czasem walnie żartem bardzo sarkastycznym, takim właśnie w punkt i nie wiesz do końca, czy go lubisz i nawet nie wiesz, czy on cię lubi, bo on ci tylko tak co jakiś czas dosrywa, ale ogólnie się śmiejecie i to jest właśnie taka włóczka. Kokonki mają też taką wiskozę w takich motkach. Special Limited Edition. To jest, słuchajcie, tysiąc dwieście metrów w dwustu dwudziestu pięciu gramach. Wiskoza dziewięćdziesiąt sześć procent, cztery procent B P T. Zalecane szydełko drutu od dwóch do czterech milimetrów, zależy co chcemy, jak chcemy. Ona jest przeprzyjemna, ona jest, że jak nic z niej nie zrobię, to po prostu będę co rano wstawać, tylko robić sobie, żeby mieć miły dzień. Kupiłam sobie taki kolor, który się nazywa ciemna patyna i chciałabym z niej zrobić bluzeczkę na szydełku, taką z rombów. Nie wiem, się rombów. Z rombów. Chciałabym i ona będzie miała dziurki, bo będzie z rombów. Ja Wam tu pokażę takie inspiracje moje z Pinteresta, jakbym to chciała zrobić. Chciałabym to zrobić na szydełko, właśnie chyba na naramkach. Chyba na naramkach, chyba na naramkach. Tak, na naramkach chyba będzie. Chyba. Chyba, bo ja nie ugram jak ten rękaw w ogóle podczepić. Będzie to bluzka na naramkach, zrobiona właśnie z tych rombów. I kupiłam drugi motek, dokładnie tej samej wiskozy, tylko w kolorze, który się nazywa ciepły beż, żeby zrobić sobie z niej top na drutach. Ona jest taka przyjemna, chłodna i taki lejący, fajny top. Myślę, że byłby super. Jest tutaj aż tysiąc dwieście metrów. To jest dużo, więc wydaje mi się, że jak na druty będę chciała to wziąć, to po prostu pojadę sobie dwoma nitkami ze środka i z zewnątrz i wtedy wyjdzie fajnie, bo tak to bym musiała chyba robić na drutach dwa milimetry, a tak zrobię na cztery. Zanim opowiem Wam o moich... Zobaczę, czy się nagrywa.
Nagrywa się. Zanim opowiem o moich drugich zakupach, które zrobiłam w sklepiku, to wrócimy do tematu, jak nie wyszedł mi super skomplikowany projekt, to chwyciłam za super łatwy i jednym z łatwiejszych projektów na drutach jest chusta strzałka moim zdaniem. Ja chusty strzałki nie robiłam już wiele lat, pewnie ze trzy. Który mamy rok? dwa tysiące trzeci, zaczęłam w siedemnastym. sześć lat dziergam, no to może ją robiłam pięć albo cztery lata temu. I to jeszcze w takiej mikrowersji właśnie dla mojej córki, która była malutka. Oj, to nie, bo ona się urodziła... Nie. Ciężko powiedzieć, ale kiedyś ją zrobiłam i ona była mała. Teraz chcę zrobić wielką. Mam taki koszyk. I to jest taki koszyk resztek, bo to są no takie, widzicie, moteczki różnej grubości. Kolory wybrałam specjalnie biały, beż, szary, niebieski i różowy. I tutaj jest i moher, i bawełna merceryzowana, i zwykła bawełna, i wełna, i alpaka, i nawet pokrzywa. I stwierdziłam, że właśnie z tych końcówek wszystkie je połączę w wielką chustę strzałkę. I to jest świetny pomysł, taka chusta strzałka właśnie jako projekt resztkowy. Idzie bardzo dużo wykorzystać włóczek na tę chustę. Nie ma jeszcze nitek pochowanych, jest taka w ogóle o. Ja nawet nie wiem, jaka ona duża wyjdzie. Ja już zaczęłam ją zakańczać. Widać. Tak się ją zakańcza. Yy, czyli minęłam już jakby jedną trzecią. Tak się podaje, że po jednej trzeciej powinnie, powinno się zacząć zakańczać. Robię to na drutach trzy i pół, właśnie na unikornach. Yy, unicornach, unicornach. Robię to na jednorożcach od Adi. Zatem tak, to jest ten projekt, który mnie całkowicie, oczywiście pokazuję na lewej, nie na prawej, na lewej, tu jest prawo, który mnie tak pochłonął ostatnio, bo to jest takie typowo bez myślenia, tylko oczka prawe, a teraz już nie mogę doczekać, aż to skończę, ponieważ zrobiłam kolejne zakupy w sklepiku. Popłynęłam. A to wszystko jest wina moich koleżanek z grupy Dziergana Kawa. Serdecznie Was pozdrawiam. Bo ja zadałam tylko takie pytanie, czy gdzieś jest promocja może na drop safran, a one mi od razu, wiecie, pyk, linki, ceny, wszystko, wszystko sprawdziły, wszystko obcykały, podały mi, gdzie ja mam wszystko kupić. No i tak sobie pomyślałam, no atrakcyjna cena rzeczywiście. Jeszcze ktoś się odezwał, ej, to jak już tam robisz zakupy, to ja też coś chcę. To wtedy już musiałam kupić. Nie wzięłyśmy pod uwagę jednej rzeczy, że w sklepiku darmowa wysyłka jest od czterystu złotych. Wiecie, za ile kupiły moje koleżanki?
Wiecie, za ile one zrobiły zakupy? Za sześćdziesiąt złotych. I ja sama musiałam dobrać do darmowej. Sama. Tak mnie zostawiły na lodzie. No ale już trudno. Jak mus, to mus. Kupiłam sobie Drops Safran w kolorze Camel i to jest kolor dwadzieścia jeden, dlatego że wymarzyłam sobie taki cardigan. Ja mówię z pachy i wtedy nie za bardzo ludzie łapią, o co chodzi, więc może powiem, że z sześciokątów, że robi się jeden sześciokąt tu i drugi sześciokąt tu i z tych dwóch kawałków je się razem łączy i wstaje cardigan. I ja sobie właśnie wymyśliłam, że zrobię sobie z Drops Safran właśnie coś takiego letniego, cienkiego, tylko taka narzutka, żeby to było takie do połowy uda co najmniej, żeby miała wąski rękaw, tak się postaram zrobić i właśnie takie mam marzenie, żeby to było z tego koloru i z tej włóczki. Na szydełku będę to robiła zaraz, natychmiast, jak skończę chustę. No ale że safran w takiej fajnej promocji, to wzięłam jeszcze sobie taki kolor. Nie mam pojęcia, czy on tutaj będzie dobrze wyglądał. Chciałam w ogóle pochwalić sama siebie, że ja nagrywam te odcinki nie widząc się. Ja patrzę, bo lepszą kamerę mam w telefonie z tyłu niż z przodu, więc ja się nie widzę, jak się nagrywam. Patrzę tylko w obiektyw. Czasem jeszcze mi się uda tak ustawić telefon, że po drugiej stronie gdzieś tam sobie postawię lusterko i ja zerkając w to lusterko widzę, co się wyświetla na ekraniku. Ale nie zawsze tak się da i teraz to jest ten moment, w którym ja nie widzę, co pokazuję, więc nie wiem, jak ten kolor tutaj wygląda, nawet nie wiem, czy go teraz w tym momencie kamera łapie. Ustawiłam sobie krzesło tak, że jak będę siedzieć tu, to będzie dobrze, więc siedzę tak, wiecie, z kijem, bo się boję, że jak się poruszę, to już mnie kamera łapać nie będzie. To jest taki kolor czerwone wino, nie jest taki czerwony agresywny, atakujący. Wydaje mi się, że taki czerwony o charakterze czerwonego wina, nie tylko o wyglądzie czerwonego wina, tylko taki, że tak siedzi, takie, hmm. Taki jest ten kolor. I z tego marzy mi się sukienka na lato, która będzie, znaczy ja planuję zrobić tak, że znajdę jakiś wzór na top i jak zrobię ten top od góry, to po prostu go nie skończę, tylko trochę rozszerzę na biodra i już pojadę z tematem. I mam, i mam w planach wydziergać wszystkie te motki, ale jak pojadę od góry, to nie będzie problem. Po prostu wydaje mi się, że gdzieś w okolicach nadkolanowa e, zrobię jakieś pęknięcie, rozporek, jeden, może dwa. I już pojadę tak długo, aż mi się skończy włóczka albo nogi. Kupiłam jej dużo też, bo musiałam dobrać do darmowej przesyłki. Kupiłam też sobie akcesoria dziewiarskie i kupiłam sobie tak, dwie pary drutów Prym i to jest ta wersja Ergonomics, dlatego że je pokazywała Magda z kanału Pani Magdalena. I Magda je pokazywała i nawet je rozdawała w rozdawaniu. I ja stwierdziłam, te osiemdziesiąt centymetrów zawsze mam takie długie, uuu, wezmę sześćdziesiątki. Słuchajcie, ja wzięłam sześćdziesiątki i one są takie tyci. To przecież ledwo, ledwo mi tutaj, nie dziergałam jeszcze na nich nic. Te, które sobie wyjęłam, to są trzy i pół. I teraz tak, co na temat tych drutów? One są plastikowe i one są elastyczne. Na końcu mają taką kulkę. Chojna wie, czy to się wyostrzyło. Dobra. E, żyłkę mają taką, że to jest chyba metalowa linka obłóczona w jakiś plastik. To, co już mam pewną wątpliwość co do tych drutów, to to miejsce. To miejsce, no nie wiem. Nie wiem, czy to miejsce jest takie, jak ja lubię to miejsce. Teraz zrobię taką przebitkę, pokażę Wam, jak to wygląda w jednorożcach właśnie to miejsce, które absolutnie w ogóle nie haczy i jest tak płynne, że się tak przyjemnie przerabia, że w ogóle człowiek zapomina, że takie miejsce w drutach może istnieć. A co do tych drutów mam pewną wątpliwość, aczkolwiek jeszcze nigdy na nich nie dziergałam, więc nie wiem, nie wypowiem się, nie znam. Skoro pierwszy raz w życiu wzięłam coś nowego na spróbowanie, to kupiłam od razu w dwóch rozmiarach. Te mam trzy i pół, a te mam trzy milimetry. Pudełko wygląda tak. Jedno od razu wyjęłam, jedno nie. To rozpakujemy razem. Kupiłam sobie też szydełko trzy milimetry. Zapakowane jak szczoteczka do zębów trochę. No dalej. Ja bardzo lubię szydełka proste, czyli taki zwykły pręcik. Wiecie, o co chodzi? Jak drucik wygięty, koniec, bez żadnej rączki, bez żadnego ergonomicznego uchwytu, bez niczego. Takim się nauczyłam, jak byłam mała i takim się dzierga najlepiej, mimo że mam bardzo, bardzo dużo szydełek, bardzo dużo szydełek, bardzo dużo szydełek. To kupiłam sobie nowe właśnie takie i chcę spróbować, jak mi się będzie tym dziergać. Ta rączka dla mnie jest gigantyczna. Dzióbek maleńki. Nie wiem, zobaczymy. Jeszcze nic nie jestem w stanie na ten temat powiedzieć. Tu, o, to jest plastikowe. Ta główka tutaj też pracuje. No, wygląda jak szczoteczka do zębów. Nie wiem, zobaczymy. No i rzuciłam się na taką estońską wełnę chyba, tak to było nazwane. Eco Yarn to się nazywa. Wool dziewięćdziesiąt procent, dziesięć procent syf. Nie przeczytam, jak to się nazywa, ale wygląda to tak. Ona jest taka cieniowana, ale jak ja już się wkręciłam w te chusty, to stwierdziłam, że może, może coś z tego zrobię, taką chustę, bo marzy mi się taka chusta. E, oparłam się na chwilę i zapomniałam, że może mnie kamera nie łapać, jak jestem oparta. E, marzy mi się taka chusta, taka, taka trójkątna, żebym ja stojąc mogła ją mieć na ramionach, a żeby ona tym dzióbkiem na dole Tym dzióbkiem na dole, żeby mi sięgała do kostek. Dlatego kupiłam dużo, dużo wełny na tę chustę i ona nie musi być super przyjemna, nie musi być bawełniana, nie musi być z kordonka, nie musi być z kokonka. Może być właśnie taka, żebym ja miała coś takiego, żeby sobie tak romantycznie narzucić na ramionach, jak w Outlanderze, tak się nazywał ten serial. No oczywiście, o, tam miała te chusty, wiecie, jak Ania Zielonego Wzgórza, o, to może prędzej. Ym, wiecie, tam misternie na tym szydełku te kwiaty i nie, to ja nie, to ja bym tylko wzięła na jakichś drutach i żeby zrobić to tak, żeby to było takie ażurowe, ale takie ażurowe, takie ażurowe niepiękne, tylko takie ażurowe zwykłe. W tym celu kupiłam jeszcze dwa takie moty i to też jest coś tam estońska, tak była napisana chyba. No i to jest już sto procent wełna, nieprzyjemna, szorstka i nie ma to znaczenia dla mnie. Ważne, że jest cienka, bo ona tych metrów ma ponoć tutaj bardzo dużo. Nie jest tu napisane, na stronie było napisane i było chyba, że w stu gramach ona ma aż osiemset metrów, tak mi się wydaje. Albo to było o tej, albo i o tej, i o tej. Możliwe, że tak było. Pachnie jak taki stary dom. Jak stary dom babci. No, ojej. Mhm, tak pachnie. Jeny, i to by chyba było na tyle. Uwaga, teraz będzie taka mała wstawka, dlatego że z okazji tego, że teraz mam na YouTubie aż trzy tysiące subskrypcji, to chciałabym zrobić taki odcinek Q and A, czyli pytanie i odpowiedzi. Wy pytajcie, pytacie, ja odpowiadam. I teraz te pytania ja bym chciała, żebyście tutaj w komentarzach pod tym filmem zamieścili. Ja też się zapytałam o pytania na Instagramie, więc jeżeli tu będą pytania i na Instagramie będą pytania, to zrobię taki odcinek Q and A właśnie. To, co chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, to, że dziesiątego czerwca spotykamy się na Światowym Dniu Dziergania w Miejscach Publicznych w Gdańsku, w Parku Reagana. Drewniany pomost nad Łąką. Tam robimy wydarzenie z moimi koleżankami, z Jolą, Jagodą, Renatą, Natalią i Kamilą. I to miał być taki piknik na trawie, a nam się szykuje naprawdę ogromny event. Będą piękne dekoracje, porobicie tam sobie świetne zdjęcia. Mamy bardzo dużo sponsorów, którzy zechcieli nam dać nagrody na konkursy. Więc będzie masa konkursów, część z nich tak zwałowa, że po prostu aż się śmiałam, jak je rozpisywałam. Mam nadzieję, że dojdzie do nas food truck z jakimiś słodkościami, będzie też taka kawka dostępna z rowera, nie bójcie się o toaletę, bo będą tojtoje. Będziemy mieć nagłośnienie, żeby było nas słychać. Mam nadzieję, że wpadło mi szydełko.
Mam nadzieję, że uda nam się to tak wszystko dopiąć, jak mamy to w swoich głowach. Event zaczyna się o trzynastej, trwa do szesnastej. To, co musicie zabrać ze sobą, to swoją robótkę, oczywiście kocyk, żeby Wam się wygodnie siedziało, jak potrzebujecie jakąś podusię, czy tam jakieś swoje przekąski, swoje picie. I przede wszystkim, e, znowu mi wypadło szydełko, e, przede wszystkim jeszcze um, fajnie, jakbyście wzięli jakąś swoją popisową dziedzinę, bo chcemy sobie zrobić pokaz mody, w którym też będą konkursy do wygrania i tam nagrody będą, będą warte zachodu. Także taki event nam się szykuje. Póki co spotykamy się tak, wiecie, normalnie, lajtowo, bezstresowo na takim dzierganiu w parku. Odpuściłyśmy sobie chwilowo stołowanie się po restauracjach, korzystamy z pięknej pogody, siadamy sobie na kocyku i dziergamy z moimi koleżankami. Tak, to są te, które się nie dorzuciły do zamówienia do sklepiku. Ja oczywiście sobie żartuję, bo ja dziewczyny uwielbiam i ja wiem, że one już powoli też zaczynają rozumieć moje poczucie humoru. Jedzie jakaś karetka, muszę poczekać, aż pojedzie. To było na tyle. Mam nadzieję, że w następnym odcinku uda mi się pokazać Wam skończone projekty, które będą powalająco piękne i udadzą się za pierwszym razem. To, czego Wam życzę z okazji Dnia Matki i Dnia Dziecka, nie płyńcie z zakupami tak jak ja. To było na tyle. Życzę Wam miłego weekendu, pysznej kawusi i mnóstwo czasu na przerabianie kolorowych oczek. Do zobaczenia!